Totalnie okłamywaliście polskich rolników przez osiem lat i dzisiejsze wnioski pana Sachajko to jest tylko i wyłącznie pokazanie waszej bezsilności. Ja zacznę od początku. Wasze negocjacje odnośnie dopłat unijnych, o których tak często mówiliście, są takie. Polski rolnik dostanie podstawowych dopłat sto osiem euro do hektara, niemiecki sto siedemdziesiąt. Gdzie wtedy pan był, panie Sachajko? A pan, panie Kaczyński, odpowiada za to, że pański rząd, który, który pan prowadził, pańska partia doprowadziła do trudności polskich rolników, którzy dzisiaj muszą wychodzić na ulicę. Te raporty, które ja pozyskałem i pokazują, jaki wpływ miały słowa premiera Kowalczyka. Kiedy pan powiedział, żeby polscy rolnicy nie sprzedawali zboża, otworzył pan wielką furtę, wielką bramę dla zbóż z Ukrainy. Ja tutaj przygotowałem raport, który jasno pokazuje moment wypowiedzenia przez pana słów i po pańskich słowach do po- Polskę zalała kukurydza z Ukrainy. Pan powiedział Polakom: nie sprzedawajcie i powiedział pan ukraińskim agrooligarchom i latyfundystom: przywoźcie, zrobiłem wam miejsce na waszą kukurydzę i pszenicę. Taka jest prawda. Do tego doprowadziła wasza polityka i dzisiaj te ustawy, te wasze puste słowa. Szkoda, żeście nie potrafili tego zrobić w osiem lat. To za waszych rządów zostało utrzymane w Polsce zakaz, realny zakaz sprzedaży polskich ziemniaków na rynki Unii Europejskiej i nie zrobiliście nic. Przez osiem lat stworzyliście ustawy i rozporządzenia, które spowodowały, że wielkim gospodarstwom pan, panie Kaczyński, dopłacano za to, że, panie prezesie, słucham? Panie pośle Kaczyński, tak, tak, panie prezesie. Panie premierze, jak tam chcecie, dopłaca, dopłacaliście, dopłacaliście gospodarstwom, które pielęgnowały w Polsce bakteriozę ziemniaków, która powodowała, że normalni gospodarze nie mogli wywozić tych ziemniaków do Niemiec, do Francji.
Przychylam się do, do państwa okrzyków. Cicho.
Jesteśmy jedynym krajem w Unii Europejskiej, który nie może korzystać z wewnętrznego przepływu ziemniaków w ramach Unii Europejskiej. Wyście to pielęgnowali, tak? I dopła- Niech się pan nie śmieje, bo pan jest wolnościowcem, który powinien być za tym, żeby była wolność w przepływie towarów, a pan tutaj sobie kpi z, z tego, że ludzie mają w tej chwili problem i wy dopłacaliście, dopłacaliście niektórym gospodarstwom na przykład trzy miliony złotych na rok za to, że mieli chorobę u siebie w gospodarstwie, a nie walczyliście z tym, żeby ją wyprowadzić.
Panie, panie ministrze, obiecał pan mi dwie minuty. Ja wiem. Ja tylko mówię, co ustaliliśmy. Ja wiem.
I dzisiaj robicie coś ohydnego.
Wy podpuszczacie rolników, żeby wychodzili na drogę, tak naprawdę prote- żeby protestowali po ośmiu latach waszej bezradności i do tego doprowadzaliście, a dziś te wasze ustawy, szkoda, że nie wprowadziliście ich na przykład dwa lata temu, trzy lata temu, ale pani Gembicka potrafiła w ciągu dwutygodniowego rządu wprowadzić takie zmiany w KRUS-ie, które powodowały, że ukryliście swoich partyjniaków na niższych stanowiskach. W momencie, kiedy przyjdzie zmiana polityczna i będą zmieniani na przykład dyrektorzy, którzy są politycznie nadani, to wy ukryliście swoich partyjniaków na niskich stanowiskach, żeby przypadkiem ta miotła, która będzie wprowadzała oczyszczenie w instytucjach takich jak KRUS, ich nie wyrzuciła. I możecie się śmiać, do każdego waszego takiego złodzieja publicznych pieniędzy dojdziemy, dokładnie rozliczymy i przestanie się I przestanie wam się już opłacać uczestnictwo w rządzeniu. To, to jest kolejny raport, który pokazuje, który pokazuje, kolejny, który pokazuje w momencie, kiedy dwudziestego lipca pan Kowalczyk powiedział, że zbyt mało importujemy zboża do Polski z Ukrainy, to tutaj pokazuje się, co się po tym stało. Nie stworzyliście procedur, które mogłyby chronić polski rynek, a przepływ informacji z Krajowej Administracji Skarbowej do Ministerstwa Rolnictwa trwał nawet dwa miesiące, panie Kaczyński. Tak wasze ministerstwa ze sobą współpracowały, panie premierze Kaczyński, bo ja dzisiaj dokładnie do tego dochodzimy i nie stworzyliście żadnych automatyzmów, które broniłyby polski rynek przed niekontrolowanym napływem towarów z Ukrainy. Z Ukrainy w ciągu kilkunastu miesięcy, od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przywieziono zboża za sześć miliardów złotych. To sześć miliardów złotych, które powinno zostać w kieszeni polskich rolników, a wy te pieniądze wykurzyliście. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwa miliony ton kukurydzy, które przyjechały za niemal dwa miliardy złotych. Możecie się śmiać, bo dla was przy tym waszym, przy tym waszym grubym złodziejstwie te pieniądze naprawdę nic nie znaczą. Kradniecie dużo więcej i to jest bilans waszego ośmioletniego rządzenia.
Panie ministrze,
Doprowadzenie do tego, że polscy rolnicy dzisiaj wychodzą na drogę, faktycznie mają prawidłowe postulaty, tylko szkoda, że wy w Unii Europejskiej byliście typowym podnóżkiem i giermkiem tych, którzy mówili, co trzeba zrobić.
nie słyszę. Nie, moment, moment.
Panie ministrze.
A jeżeli pan, panie Sachajko, mówił o rozmowach z Ukrainą, mówiliście o rozmowach z Ukrainą, to tutaj siedzi strażak sam, który pokazał, że rozmowy z Ukrainą były doprowadzone do takiego etapu, że po zmianie rządów te rozmowy musiały ruszyć od zera, bo poziom tych rozmów był po prostu na poziomie minimalnym. I ja wam dzisiaj powiem, jesteśmy blisko dobrych porozumień z, i z Ukrainą. I w końcu Komisja Europejska zaczyna mówić, że trzeba wprowadzić kontyngenty na niektóre produkty z Ukrainy. Wy jakoś nie potrafiliście do tego doprowadzić, bo potraficie tylko i wyłącznie wpuszczać jad w polskich rolników, żeby się kłócili, bo wasza zasada dziel i rządź przez długi czas się sprawdzała. Wczoraj na protestach rolnicy różnych partii politycznych z różnym poparciem i pierwszy raz ministrowie potrafili wyjść do tych rolników, porozmawiać. Pan nie potrafił, pan Kowalczyk nie potrafił. Zasłanialiście się za strażą ministerialną, a tutaj pan siedzi w pierwszym rzędzie, pan y, Janusz Kowalski, który odpowiada za to, że nie została wprowadzona przez mój departament, za który ja teraz odpowiadam, jedna z dyrektyw y, unijnych i gdyby dzisiaj Unia Europejska chciała i powiedziała część pieniędzy z Unii Europejskiej stop, to stop. I panu za to grozi kodeks karny. Pan za taką rzecz może iść do więzienia, bo daliście partaczy na wiceministrów, którzy kompletnie się nie znają. I ja nie pozwolę, żebyście teraz skłócali normalnych ludzi, normalny rząd z polskimi rolnikami. My ten dialog nawiążemy i pokażemy, że siłą resortu będzie współpraca między resortem rolnictwa a związkami rolniczymi. I to zrobimy.
Przepraszam.
Interes polskich rolników ponad wszystko. Interes polskich rolników ponad interes partyjny. Dziękuję bardzo.
Moment. Wiem. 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 Panie ministrze, czy mogliby się państwo wznieść teraz okrzyk cicho? O, dziękuję.